Marek Papszun w bardzo dobrym humorze, ale my przypomnimy statystykę, która zapewne go nie cieszy. Z 14 punktów zdobytych w tym sezonie Raków Częstochowa tylko, uwaga, punkt zdobył u siebie. Do tego na własnym stadionie nie strzelił jeszcze żadnego gola. W dziewiątej kolejce PKO BP Ekstraklasy rywalem Rakowa Zagłębie Lubin i tym razem kibice doczekali się na bramkę już bardzo szybko. Po zaledwie 10 minutach radość w Częstochowie. Powtórzmy to raz jeszcze, to jest pierwszy gol Rakowa na własnym stadionie w tym sezonie, dopiero w dziewiątej kolejce. Jego autorem Władysław Koczergin, asystę zalicza Gustav Berggren. Raków prowadzi, ale w kolejnych minutach się cofa, gra się wyrównuje. Ładnie Adam Radwański powalczył o piłkę, jest Marek Mróz, jest też Mateusz Grzybek. Grzybek wszedł już na połowę Rakowa, podał piłkę do Mateusza Wdowiaka. Wdowiak z lewej strony boiska, Mateusz Wdowiak w polu karnym, Wdowiak przed pole karne, Marek Mróz, co za strzał, co za gol! Fantastyczna odpowiedź Miedziowych! Fenomenalne trafienie Marka Mroza po naprawdę ładnej akcji. Asysta Mateusza Wdowiaka, no ale lepiej nie mógł uderzyć Mróz. Naprawdę cudowne, przepiękne, kapitalne trafienie. Piłka odbija się jeszcze od słupka i do przerwy remis 1-1. A w przerwie Marek Papszun chyba musiał mocno zmotywować swoich piłkarzy, bo Raków na drugą połowę wyszedł zdecydowanie lepszy. Jest Amejoł. Amejoł przepuszcza piłkę, Koczergin i gol! Jonathan Brunes z drugim trafieniem w tym sezonie. No i z drugim trafieniem w tym meczu dla Rakowa Częstochowa. Jest 2-1. Popatrzmy raz jeszcze. Amejoł zalicza asystę. Fantastyczną pracę wykonał Koczergin, który przepuścił piłkę, a norweski napastnik Jonathan Brunes daje ponownie w tym spotkaniu prowadzenie Rakowowi Częstochowa, ale chwilę później akcja Zagłębia i mamy gwizdek. Paweł Malec dyktuje rzut karny. Ale oglądamy powtórki, widzimy, Rodin walczy z Sejkiem i przewraca się Pieńko, ale Pieńko przewraca się o nogi Sejka. Analiza VAR wszystko wyjaśnia. Marek Papszun może odetchnąć, absolutnie nie ma mowy o rzucie karnym. Natomiast Raków znów po strzeleniu gola, tak jak w pierwszej połowie, nieco cofnięty. Kasper Trelowski musiał teraz zachować czujność. Zagłębie ma trochę lepszy okres gry, ale stuprocentowych sytuacji podbramkowych brakuje, natomiast Dąbrowski próbował bezpośrednio z rzutu rożnego zaskoczyć bramkarza gospodarzy. To się nie udało. Długa piłka do Patryka Makucha. Makuch poradził sobie z obrońcą. Patryk Makuch co zrobi? No nie ma do kogo zagrać, żadnego z kolegów. Wreszcie biegnie tutaj Gustav Berggren. 3-1.
Fantastyczny mecz Gustawa Berggrena i pieczętuje tą swoją dobrą grę zdobyczą bramkową, no ale też kapitalną pracę przy tym golu wykonał wpuszczony chwilę wcześniej na murawę przez Marka Papszuna Patryk Makuch. Nie gwiznął sędzia tutaj faulu, jest przywilej korzyści, rusza Raków po raz kolejny. Tym razem piłka do Erika Otieno i 4-1. Końcówka tego meczu zdecydowanie należy do Rakowa. Raków w drugiej połowie jest drużyną dużo lepszą. No i znów Patryk Makuch w roli głównej w tej akcji. Świetne dzisiaj wejście z ławki rezerwowych. Amorim do Żana Carlosa 5-1. Gustav Berggren z drugim golem w tym spotkaniu. Raków był w drugiej połowie zdecydowanie lepszy. Raków rozbija Zagłębie aż 5-1. Trener Miedziowych Waldemar Fornalik jest wściekły, ale nie ma się co dziwić. Raków Częstochowa wygrywa po raz pierwszy u siebie w tym sezonie. Zdobywa też pierwsze i to 5 goli na własnym stadionie. No i awansuje na trzecią pozycję w tabeli. Natomiast Miedziowi spadają do strefy spadkowej. Raków Częstochowa, Zagłębie Lubin 5-1. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.